Hejka, siema, wbijaj, usiądź, rozgość się, mamy cały wieczór. Co będziemy robić? Jakieś propozycje? Nie masz, ale ja mam. Pomyślałem sobie, że możemy sobie zagrać w taką grę detektywistyczną. Ostatnio mam vibe na takie kryminalne klimaty. Czytam sobie książki Agaty Christie, oglądam filmy kryminalne, więc po prostu w takich klimatach ostatnio siedzę. I możemy sobie zrobić wieczór gier planszowych. I mam tutaj taką jedną ciekawą grę. Nie wiem, czy znasz. Kto to jest? Kto to jest? Hmm? Co to jest, pytasz mnie. A więc, kto to jest? Jest to gra, w której musimy odgadnąć postać, jaką ma przeciwnik. Mamy tutaj dwie plansze z rysunkami wszystkich postaci. My wylosowujemy karteczkę z jedną postacią, przeciwnik nie wie, jaka to jest postać i musi zadawać pytania dotyczące cech wyglądu. Po kolei eliminuje postacie i dochodzi do tego, jaką osobę ma przeciwnik. Mhm. Ja wiem, ty jesteś trochę głupi, ale nie martw się, ta gra nie wymaga jakichś szczególnych umiejętności dedukcji. Bardziej rządzi w tej grze losowość, tak naprawdę. I się też troszkę liczy szczęście bardziej niż inteligencja. Więc nie przejmuj tym, że no zbyt bystry nie jesteś. Tak ci powiem po przyjacielsku, oboje o tym wiemy. Dobrze, zanim rozpoczniemy grę, może chciałbyś się czegoś napić. Mhm, okej. Naleję ci wody. Ej, możesz mi opowiedzieć, co tam u ciebie przy okazji? Jak tam twoje życie? Jak twoje życie wygląda? Mhm. Nie wygląda, nie wygląda. Rzuciła cię dziewczyna. Przykro mi. Wyrzucili cię z pracy. Przykro mi. Wyrzucili cię ze studiów. Przykro. Jakim cudem? Nawet się jeszcze nie rozpoczęły. Okej, to trzeba mieć pecha naprawdę. E, ale spokojnie, łyknij się wody. Może łyk świeżej wody ukoi twoje zmartwienia i pragnienie. Dobrze. Napij się. A, a ja już rozpakuję grę. Dobrze. Powiedz mi, którą chcesz planszę? Czerwoną czy niebieską? Okej, niebieską. W takim razie proszę bardzo. I tak. Tutaj są Karteczki z postaciami i bardzo cię proszę, żebyś jedną wylosował. I ja wiem, trochę to jest nie fair, bo jest mało kobiet. Jest tylko osiem kobiet i jak ktoś ma kobietę, to o wiele łatwiej jest wyeliminować wiele postaci, bo wystarczy zadać pytanie, czy twoja postać to kobieta, i jak wyjdzie na jaw, że tak, to praktycznie trzy czwarte postacie idą do postaci, idzie do wyrzucenia. Więc troszkę to jest dziwne, powinno być porówno kobiet i mężczyzn, ale okej. Dobrze, wylosuj sobie jedną. Mhm. Ja też wylosuję. Miałeś mi nie mówić, kogo masz. Wylosuj jeszcze raz. Jak mówiłem, zbyt bystry nie jesteś. No offense. Ach, Jezu. Mój młodszy brat się bawił tą grą i niestety zepsuł. Jedno wyleciało. Lewis. Prawdopodobnie tak go nie masz, więc okej. Okej. I musisz mi zadawać pytania, na które można odpowiedzieć tak albo nie. Na przykład, czy twoja postać ma wąsy? Czy twoja postać ma okulary? Czy twoja postać ma H I V? Nie no, tego nie widać akurat, ale wiesz, o co chodzi, tak? No, pytania, na które można odpowiedzieć tak albo nie. Dobrze. Zatem zadaj mi pytanie jako pierwszy, ok? Jako gość możesz zaczynać. E, niestety nie. Jest mężczyzna. Jest mężczyzna. A teraz ja spytam, czy twoja postać to mężczyzna? Nie. A więc jest to kobieta. E, osób niebinarnych tutaj nie ma. Chociaż akurat jak patrzę na Tomasa, to mam wątpliwości. E, dobrze. W takim razie patrz, ile z góry osób skreślam. Jak już masz kobietę, to mam tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć postaci. To jest w ogóle bez sensu. Jeszcze dwa pytania, jesteś zmiażdżony. Ale okej. Dobre pytanie, czy moja postać jest blondynem? Tak, jest to blondyn. No też masz trochę ułatwione zadanie, bo blondynów też jest mało. Okej. Czy twoja postać jest ruda? Mhm. No to już jestem coraz bliżej, bo są tylko dwie rude lożki. Teraz twoja kolej. Czy moja postać ma Nos? Każda postać ma nos. Tak, ma nos. Okej, mam nadzieję, że to był żart. Okej. No ale nieważne, zmarnowałeś swoją, swoją kolejkę. Okej, czy twoja postać ma kokardkę? Czy to Doris? To Doris. Wygrałem. Ale spokojnie. To pewnie dlatego, że miałeś kobietę, a jak mówiłem, łatwiej zgadnąć, kiedy druga osoba ma kobietę, bo jest ich po prostu mniej. Łatwiej strzelić, prawda? Dobrze. To to jeszcze raz. Co jeszcze jedna rundka? Nie poddajesz się? Nie poddajesz się, okej. Łyknij się wody, żeby zwilżyć gardło przed kolejną turą pytań. I... Cholera, spadł mi. Spadł mi Erik. Erik. Okej. Zatem wylosuj. Mhm. Okej. Mm. Dobrze. Pozwól, że teraz ja zacznę. Czy twoja postać standardowo, czy jest mężczyzną? Aha, jest to mężczyzna. A więc po prostu skreślę kobiety. Okej, czyli tym razem nie będzie tak łatwo. Tuk, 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 tuk. Dobra. Tak, mężczyzna, też ma mężczyznę znowu. Dobrze, czy twoja postać ma wąsy? No po prostu wąsy, nieważne czy sumiaste, czy malutki wąsik. Po prostu wąs, czy jest wąs? Mustasz. Jest. Twoja odpowiedź sugeruje mi, że to pewnie będzie ktoś z malutkim wąsikiem, bo inaczej by się tak nie wahał, więc dzięki za podpowiedź, stary. Mm. Czy moja postać ma okulary? Tak, ma okulary. Dobrze. Czy twoja postać hmm, jest murzynem? Przepraszam. E, czy jest czarnoskóra? Okej. Dobra, teraz ty. E, tak, ma siwe włosy, ma siwe włosy. Ile tobie zostało? Pięć. Mi trzech zostało. Więc mamy mniej więcej równe szanse, ale chyba teraz ci pojadę. Czy twoja postać ma uniesione brwi? No wiesz, tak. Mm, uniesione, no wiesz o co chodzi. Taki łagodny wyraz twarzy, no wiesz o co chodzi. Nie ma. No więc w takim razie to Alfred. Właśnie tylko on ma taki sukinsyński wyraz twarzy. A, miałem rację, Alfred, okej? Okay? Chcesz jeszcze raz? Do trzech razy sztuka, jak mówią. Okej. Ja też się łyknę wody, ale z gwinta. Bo jestem prawdziwym mężczyzną.
Okej, nie przejmuj się, teraz wygrasz. Tak to czuję. Okej, potasuję to. Okej. Wylosuj. W porządku? Okej. Okay. Trafił mi się ten sam, co był wcześniej. O, okej, tego nie było. Okej. Czyli co? Znowu zacznij ty, tak jak na początku, okej? Tak. Ach, masz mnie, to jest kobieta. No, tym razem będziesz mieć ułatwione zadanie, więc brawo. No więc standardowo to samo pytanie. Albo inaczej spytam. Czy ma wąsa? Ma wąsa. Więc przy okazji wszystkie kobiety też skreślam, bo wąsów nie mają, żadna nie ma. Tak mi się wydaje. Dobrze. Więc zostają faceci z wąsami. No, oboje mamy całkiem fajną sytuację teraz. Okej, teraz ty. Nie, nie ma nakrycia głowy. Nie ma. No i tylko dwóch. Tylko dwie skreśliłeś. Trochę słabe pytanie to było. Dobrze. Ech, czy ma siwe włosy? No, siwe, czyli... Bo tutaj są różne odcienie. Ten jeden ma białe, a ten jeden ma takie bardziej szare. No ale czy po prostu, no, ma starcze włosy? Okej, ma takie włosy. Dobrze. Tak, ma czarne włosy. Tak, to jest Luisa, a niech cię cholera. Miałeś rację. A twój to pewnie Filip. Mhm. Gdybym miał jeszcze jedną kolejkę, to bym cię pojechał. Dobra. Nie wiem jak tobie, ale mnie się już nie chce grać. Nie wiem. Ja bym zobaczył jakiś serial na Netflixie, co ty na to? Okej. To przygotuj nam popcorn. Albo, albo nachos. I odpalimy sobie jakiś serial, okej? Dobra. Netflix and chill. W takim razie chodźmy razem do salonu. Let's go.